Już w sobotę do oktagonu UFC zawita Jan Błachowicz. W Las Vegas do klatki powróci były mistrz kategorii półciężkiej, który zmierzy się z robiącym furorę Bogdanem Guskowem. Zawodnik Warszawskiego Centrum Atletyki wczoraj rano opublikował w swoich mediach społecznościowych krótką migawkę z treningu na tarczach, dzięki której można zobaczyć, w jakiej aktualnie formie znajduje się popularny cieszyński książę. Podczas gali UFC, która odbyła się 22 listopada, Volkan Oezdemir efektownie znokautował Alonzo Menifielda. W rozmowie dla UFC po starciu Oezdemir powiedział: walka była szybka. Właśnie tego chcę cały czas. Spektakularnych walk, spektakularnych nokautów. Ta walka miała pokazać światu, że zasługuję na to, żeby być na szczycie. Muszę wspiąć się z powrotem w rankingu, do pierwszej piątki, a moim celem jest pas, jak zawsze. Mówiąc natomiast o potencjalnych rywalach, Oezdemir dodał: chcę walczyć z Jamahalem Hillem albo Błachowiczem. Błachowicz ma przed sobą walkę, więc zobaczymy, ale Jamahal Hill zdecydowanie jest na mojej liście. Podczas gali UFC 323, która odbędzie się 6 grudnia w Las Vegas, Baraniewski zmierzy się z Ibo Aslanem, zawodnikiem mającym na koncie 17 pojedynków i 14 zwycięstw, wszystkie odniesione przez nokaut. Przed nadchodzącą walką Baraniewski w rozmowie z Patrykiem Prokulskim dla TVP Sport przedstawił swoje spojrzenie na rywala oraz zbliżające się starcie. Nastawiam się, że może ruszyć. Teraz jest po dwóch przegranych z rzędu, więc będzie chciał się pewnie mocno pokazać. Mogą być fajerwerki. Baraniewski dodał również, trzeba uważać na to, jak będę wpadał z ciosami, żeby mnie niczym nie skontrował, bo schodzi na boki. Muszę uważać też i mieć ręce wysoko, jak on będzie wpadał. Bo często nawet jak nie trafi, to rzuca rękami, seriami, ale też nie wraca rękami do brody, jak nimi rzuca. Więc jest parę opcji, które będziemy chcieli wykorzystać. 23 listopada Marek Bujło po raz pierwszy wszedł do klatki UFC. Podczas gali UFC Fight Night 265 w Katarze zmierzył się z Denzelem Freemanem i przegrał na punkty. Po tym pojedynku menedżer Polaka poinformował, że Bujło otrzymał propozycję walki w styczniu, jednak z powodu kontuzji stopy, której nabawił się w ostatnim starciu, odmówił tak szybkiego powrotu do klatki. W związku z tą decyzją organizacja UFC postanowiła zwolnić Polaka z kontraktu. Marek Bujło skomentował sprawę, pisząc na platformie X. Czy żałuje obrazu pierwszej walki? Tak. Nie chcę tłumaczyć się kontuzją z końcówki drugiego rundy, bo to część tego sportu. Zawaliłem. Czy żałuję odmowy kolejnej? Nie, bo z moją stopą obóz do niej zacząłbym na początku stycznia. Pozdrawiam i dzięki za wiele słów wsparcia. Za hejt również.
Nie tak dawno Sean Brady zapowiedział, że przechodzi z kategorii półśredniej do lekkiej. Amerykanin w rozmowie dla serwisu Steady Picks wskazał kilku zawodników jako potencjalnych przeciwników w nowej dywizji. Wśród nich znalazł się także Mateusz Gamrot. 34-latek za pośrednictwem platformy X zaproponował walkę z Seanem na wiosnę. Sean, jeśli przejście do wagi lekkiej jest w twojej głowie, byłby to dla mnie zaszczyt dzielić z tobą oktagon wiosną. Gamrot udzielił również wywiadu na kanale In The Cage, w którym potwierdził informacje, jakie przed chwilą wam przedstawiliśmy. Zobaczcie krótkie wideo.
Sean Bradley też coś mówi o zejściu do kategorii niżej.
No właśnie.
Z nim też chciałbym zawalczyć. Też jest wysoko plasowany w kategorii 77. Stylistycznie byłby świetny, bo też grappler silny. Walcząc właśnie kiedyś z Darkiem w Abu Dhabi mieliśmy z Seanem szatnię jedną, kiedy on walczył chyba z Belalem, więc gdzieś tam te nasze relacje mamy koleżeńskie, mogę powiedzieć, bo tam żeśmy rozmawiali, parę wiadomości na Instagramie żeśmy wymienili, ale mimo wszystko chciałbym z nim zawalczyć i myślę, że by była świetna walka, o ile on się zdecyduje zejść niżej.
Alex Pereira jest mistrzem kategorii półciężkiej UFC, który ostatnio zaciekawił fanów zapowiedzią walki o pas mistrzowski w trzeciej dla siebie dywizji wagowej. Brazylijczyk chciałby spróbować sił w kategorii ciężkiej. W przeszłości był również mistrzem dywizji do 84 kg. Teraz ponownie zrobiło się głośno o Poatanie, który podczas jednego z treningów znokautował swojego sparring partnera, co możecie teraz zobaczyć.
Look, as soon as the right hand comes. Bah! Yeah! Bah! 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 Again! Bah!
Come on. Why are y'all surprised?
Ilia Topuria jest obecnym mistrzem kategorii lekkiej UFC, który miał wrócić do oktagonu w styczniu następnego roku. Mówiło się, że jego pojedynek z Paddym Pimblettem będzie główną atrakcją pierwszej gali w kontrakcie organizacji z Paramount. Teraz w swoich mediach społecznościowych Topuria dał jednak znać, że nie zawalczy w klatce MMA przez najbliższe miesiące. Powodem są prywatne sprawy mistrza. Pojawiły się informacje o tym, że rozstał się z żoną. Nie będę walczył w pierwszym kwartale następnego roku. Przechodzę przez ciężkie chwile w swoim prywatnym życiu. Chcę skupić się na swoich dzieciach i rozwiązaniu tej sytuacji tak szybko, jak będzie to możliwe. Nie chcę wstrzymywać dywizji. UFC zrobi zestawienia, które są potrzebne i jak tylko wszystko się rozwiąże, to dam znać organizacji, że jestem gotowy na powrót. Arman Tsarukyan w ostatniej walce wygrał z Danem Hookerem, ale zwycięstwo z Nowozelandczykiem nie dało mu pojedynku mistrzowskiego. O tymczasowy tytuł podczas nieobecności Ilii Topurii zmierzą się Justin Gaethje oraz Paddy Pimblett. W rozmowie z ESPN MMA Ormianin dał znać, że w takiej sytuacji chciałby pojedynku z Maxem Hollowayem o pas BMF. To jest biznes. Koniec końców. Mam ten sam cel. Wszyscy wiedzą, że pokonam każdego i to kwestia czasu. Mam nadzieję, że teraz co najmniej dadzą mi walkę o pas BMF. Co ze mną zrobią? Z kim mam walczyć, jeśli nie z Hollowayem?
Paddy Pimblett zmierzy się w następnej walce z Justinem Gaethje. Stawką pojedynku obu panów będzie tymczasowy pas mistrzowski kategorii lekkiej UFC. Prawowity tytuł jest w posiadaniu Ilii Topurii, który obecnie zmaga się z problemami w życiu prywatnym. Na swoim kanale na YouTube The Baddy wypowiedział się na temat swojej obecnej sytuacji oraz planach na 2026 rok. To pierwszy raz, kiedy będę walczył w styczniu. Najwcześniejsza walka w karierze. Zrujnuje mi to święta oraz urodziny, bo 3 tygodnie przed walką będę miał 31 urodziny. Będzie jednak warto, kiedy to podniosę pas mistrzowski nad głową. Paddy the Baddy, mistrz świata. 2026 rok będzie największym w moim życiu. Zdobędę tymczasowy tytuł mistrzowski, później zmierzę się o prawowity pas mistrzowski z Ilią Topurią. Następny będzie bogaty chłopczyk, Arman Tsarukyan, jeśli zdoła zawalczyć w tym czasie, bo lubi gadać o swoich bólach pleców i wycofywać się z pojedynków. Jeśli utrzyma swój ranking, mu też w głowę. Podczas gali UFC 322, która odbyła się 15 listopada w Nowym Jorku, Islam Makhachev pokonał Jacka Delle Maddalenę i zdobył mistrzowski pas wagi półśredniej. W wywiadzie dla serwisu MMA Junkie Dominic Cruz przedstawił swój pomysł na kolejnego rywala dla Makhacheva. Można by dać Moralesowi szansę walki o pas. Widziałem tego gościa na sali. To niesamowicie wygimnastykowany facet, który świetnie się porusza. Potrafi robić najdziwniejsze rzeczy i myślę, że mógłby być naprawdę nietypowym wyzwaniem dla Makhacheva. Morales jest tak wysportowany i silny, że potrafi pokonać technikę przeciwnika siłą i eksplozywnością. Georges St. Pierre jest byłym mistrzem UFC, który zakończył sportową karierę. W rozmowie na kanale Offside popularny GSP został zapytany o to, jaką zasadę zmieniłby we współczesnym MMA. Rundy. Uważam, że nie powinno być rund. Rundy pojawiły się w czasie, gdy próbowano zalegalizować ten sport i skorzystano wówczas z boksu jako z swoistego wzorca. Jeśli chciałbyś sprawdzić, kto jest najlepszym fighterem, musiałbyś toczyć pojedynek jak w dawnych czasach. Może oczywiście bez uderzeń głowami i tego typu technikami, ale nie powinno być rund. Walka powinna trwać 15 minut. To sprawiłoby, że ten sport byłby bardziej zbliżony do realnego starcia. Bywają walki, w których rundy wpływają na ostateczny wynik. Ktoś na przykład wygrywa, ale jego rywal jest uratowany przez gong kończący rundę, a w kolejnej odsłonie wraca i to on zwycięża w pojedynku. W normalnej walce to by się nie wydarzyło. W ostatnim czasie w mediach pojawiły się doniesienia, że KSW planuje na nadchodzącą galę w Łodzi przygotować zestawienie odbiegające od typowych pojedynków organizowanych pod szyldem Polskiej Federacji. Dziś natomiast Adam Josef, popularny youtuber i freak fighter, ogłosił w swoich mediach społecznościowych, że wystąpi w klatce KSW.
Ostatnio w internecie pojawiło się sporo spekulacji na temat mojego wejścia do klatki KSW. Musicie przyznać, że sam koncept wydaje się dosyć abstrakcyjny, bo do tej pory żaden influencer nie postawił nogi w klatce tej federacji. Co więcej, niektórzy słusznie zauważyli, że w sierpniu tego roku przeszedłem operację zerwanego bicepsa. No ale moi drodzy, tak, to się dzieje naprawdę. Abstrakcja. Nie miałem tego w bingo ani na ten rok, ani na żaden inny. Czasami rzeczy niemożliwe mają miejsce. Sam pamiętam, kiedy miałem 15 lat i oglądałem niezłomnego Mameda Khalidowa, a później debiut Mariusza Pudzianowskiego, a to są prawdziwe legendy sportu. Dlatego między innymi jest to dla mnie mega mocne wyróżnienie i wyśmienite zwieńczenie roku, bo rozwijając swoją pasję, nie mając żadnych medali czy innego rodzaju odznaczeń, czuję, że w jakimś stopniu zapracowałem sobie na miano sportowca. Poza tym wiemy, że w polskim internecie Nie ma osoby, do której bardziej pasowałoby hasło wyzwanie, a skoro rzucono mi rękawice, to musiałem się tego podjąć.
A wy, co sądzicie o takich działaniach KSW? Czy waszym zdaniem dobrze, że organizacja sięga po popularnych youtuberów i freak fighterów? Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Piotr Kuberski, tymczasowy mistrz wagi średniej KSW, idzie jak burza przez swoją kategorię wagową. Zawodnik z Poznania ma jednak wystarczająco pokaźne gabaryty, aby móc rywalizować w wyższej kategorii wagowej. W najnowszym wpisie w mediach społecznościowych czempion ustawił się na tle walczącego w wadze półciężkiej Macieja Różańskiego oraz walczącego w królewskiej kategorii Marcina Tybury. Przy okazji Kuberski napisał: może by tak light heavyweight. Mariusz Pudzianowski wszedł w medialny konflikt z Arturem Gwoździem. Popularny menedżer i matchmaker przyznał, że w przyszłym roku chętnie stanąłby oko w oko z Pudzianem. Gwóźdź, zaproszony zdalnie do programu Octagon Live, odniósł się do możliwości takiego pojedynku.
Nie, no ja już się wypowiedziałem, nie wiem, tam była druga moja wypowiedź, która myślę, że była już bardziej dosadniejsza. No słuchaj, no ja polecam Mańkowi, żeby oglądał wywiad i całą rozmowę. Wtedy to, co jest w nagłówku, nie trzeba będzie czytać i do tego się odnosić, tylko wtedy było to przeze mnie bardzo dobrze dla In The Cage wyjaśnione i bardziej chodziło o to, że z Główką wiązaliśmy sobie bardzo duże plany i chcieliśmy budować go też w tym Babilonie, a jednak taka walka, no to ten balonik, który stworzyliśmy sami jako Federacja Babilon, takim pojedynkiem i takim szybkim skończeniem przez Francuza, no nam pęgi i teraz mam ból głowy, co zrobić dalej z Krzysiem Głowackim. To bardziej chodziło o to, ta moja wypowiedź. Co do Mańka, ja, słuchajcie, no to wiesz doskonale, jestem po 3 operacjach, wracam do zdrowia. Kurczę, ale w następnym roku, jak ja wrócę do zdrowia, małe rękawiczki, rzymska klatka <laughs> i robimy boks w łokcie i nie ma problemu. Nie, no i tutaj akurat jeśli chodzi o Mańka, to nie ma problemu, bo to nie jest postać, która tego, to jest nawet było dla mnie
Wielki zaszczyt.
wielka nagroda. Może, o, wielki zaszczyt, bo to jest ikona, zrobił tak dużo dla Polski, skiego MMA, więc tutaj to też nigdy mu tego nie można zabrać.
Tak.
Ale słuchaj, ja wracam do zdrowia, coraz lepiej mi z tą nogą jest, coraz więcej mogę sobie na niej pozwolić. Jak widzieliście, tarczę robię już tego, no to na pewno to jest okres jeszcze 7-8 miesięcy, żeby wrócić, żeby dostać zielone światło od lekarzy. W K1 pewnie nie, jeśli chodzi o MMA, będzie już coraz gorzej, no ale te małe rękawiczki, boks. Myślę, że
Big money, big fight?
To się sprzeda. To się sprzeda.
Laid Zerhouni nie owija w bawełnę, oceniając umiejętności obecnego mistrza wagi średniej KSW. Francuz, który 20 grudnia w Łodzi stanie przed szansą zdobycia mistrzowskiego pasa, ma jasno sprecyzowaną opinię na temat Pawła Pawlaka. Szanuję go, bo jest zawodnikiem, a ja szanuję wszystkich zawodników. Ale dla mnie to zbyt podstawowy zawodnik i pokażę mu, że buldożer przyjedzie zrobić show i zachwycić cały świat. Zerhouni nie ukrywa, że czuje się niedoceniany przez polskich fanów i ekspertów MMA. Szczególnie zaintrygowała go wypowiedź Mameda Khalidowa, który w jednym z wywiadów stwierdził, że w starciu Pawlak-Zerhouni faworyzuje Polaka. Legenda KSW zadeklarowała również, że chętnie zmierzy się ze zwycięzcą tego pojedynku. Lubię gasić światło niektórym osobom. Jest wielu ludzi, którzy we mnie nie wierzą. Udowodniłem wiele rzeczy Polakom, ale myślę, że nadal we mnie nie wierzą. Jeśli Mamed Khalidow mnie nie docenia, nie ma problemu. Gdy zdobędę pas, może stoczymy walkę i to będzie dla mnie wielka przyjemność. Nie odmawiam nikomu. Zerhouni dodał również wymowne zdanie, które można odczytać jako zapowiedź potencjalnego starcia z legendą KSW. Mamed Khalidow ma na sobie dużo światła, ale ja mu to światło zgaszę. Artur Ostaszewski, jeden z czołowych menedżerów na polskiej scenie MMA, udzielił wywiadu na kanale Walki, według Filipa. Prowadzący zapytał go o niedawny materiał z udziałem popularnego trenera Mirosława Okińskiego, który zaproponował legendzie KSW Mamedowi Khalidowowi walkę z Szymonem Kołeckim. Jak takie starcie ocenia Ostaszewski? Zobaczcie sami jego krótką wypowiedź.
Nie wiem, no jakby mnie to jakoś nie kręci. Rozumiem, że Mirek po prostu no jakby promuje i dąży do tego, żeby jego zawodnik, o nim się mówiło, robił głośne, duże walki, money fighty, no bo na pewno walka z Mamedem takową by była. Rozumiem ten zabieg, sam bym pewnie tak robił. Natomiast jakoś, no myślę, że są ciekawsze walki. No poza tym Mamed nie jest w kategorii 9-3, a z kolei no nie widzę możliwości chyba po Szymonie Kołeckim, żeby schodził do 8-4. Więc no to raczej tak wydaje mi się, że rozmawiamy o czymś, co się może, jest bardzo mała szansa, żeby się zmaterializowało.
Patryk Kaczmarczyk po ostatniej gali w Szczecinie zdobył tymczasowy pas mistrza wagi piórkowej, pokonując Adama Soldaewa. Po walce udzielił wywiadu w programie Oktagon na kanale sportowym, gdzie odpowiedział na kilka pytań. Teraz zobaczcie niektóre z nich.
Jeśli Adam Soldajew nie miałby kontuzji palca, to walka mogłaby się potoczyć inaczej.
Oczywiście przegrałbym.
Kiedyś dam mu rewanż, ale teraz myślę tylko o Saladinie Parnasie.
Nigdy mu nie dam rewanżu, bo gdyby nie palec, to bym przegrał.
Parnas to kozak, ale głęboko wierzę, że go pokonam.
Tak.
Mam większe szanse na wygraną z Francuzem niż Marcin Held.
W innych płaszczyznach, ale tak.
Chcę zostać pełnoprawnym mistrzem KSW, ale marzę też o walkach w UFC.
Jestem pełnoprawnym mistrzem KSW, a co do UFC, to jeszcze zobaczymy.
Dziś wygrałbym z Robertem Ruchałą.
Tak.
Marian Ziółkowski już nigdy nie zostanie mistrzem KSW.
Ja wierzę mocno w to, że Marian Ziółkowski zostanie mistrzem KSW i tego mu życzę z całego serca.
Mamed Khalidow jeszcze raz zostanie mistrzem KSW.
Może zostać mistrzem KSW, tak.
Mamed Khalidow to najlepszy zawodnik obecnie wagi średniej KSW.
Nie, strzelałbym, że to Piotr Kuberski.
Artur Szpilka może w przyszłości zawalczyć o pas KSW.
Będzie ciężko.